Cześć, jestem Klaudia, a to kanał No i już. Dzisiejsza lekcja będzie dotyczyć promocji elektronowej. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. I nie przedłużając, pierwiastki, które ulegają promocji, to chrom, molibden, miedź, srebro i złoto. Naniosłam Wam to na układ okresowy pierwiastków chemicznych, abyście zobaczyli, że tworzą dwie kolumny, więc nie są jakieś porozrzucane, da to się zapamiętać. I jedziemy od chromu. Chrom to C R. Przechodzimy do układu okresowego pierwiastków chemicznych. Patrzymy, jaką mamy tam liczbę atomową na chromie. To dwadzieścia cztery elektrony. I teraz zapiszemy, że tak powiem, taką normalną konfigurację podpowłokową. Wyglądałaby ona następująco, że mamy jeden S dwa, dwa S dwa, dwa P sześć, no to tu już mamy dziesięć, trzy S dwa, trzy P sześć, cztery S dwa, no i zostaje nam trzy D cztery. Mamy tutaj dwadzieścia cztery elektrony i promocja odbywa się tutaj. To znaczy, że ten elektron przeskakuje nam tu, zabieramy i tutaj dajemy jedynkę, a tutaj piątkę. I resztę przykładów robimy dokładnie tak samo. No to teraz molibden, napiszemy go niżej, bo on ma większą liczbę atomową, wynosi ona czterdzieści dwa. No to musimy tutaj wypisać czterdzieści dwa elektrony. jeden S dwa, dwa S dwa, dwa P sześć, trzy S dwa, trzy P sześć, tutaj cztery S dwa, tutaj cała zapełniona trzy D dziesięć, cztery P sześć, pięć S dwa i cztery D cztery. Hop. No i tutaj to przeskakuje nam tu, czyli znów gumujemy i mamy promocję, że tu jest jeden, a tu będziemy mieć pięć. No to teraz miedź, miedź to C U. Patrzymy sobie na układ dwadzieścia dziewięć. No to jedziemy jeden S dwa, dwa S dwa, dwa P sześć, trzy S dwa, trzy P sześć i mamy cztery S dwa, trzy, D dziewięć. I znów to przeskakuje nam tutaj. I tu mamy jedynkę, a tu mamy dziesięć. Ok, no to teraz srebro. Srebro to A G. Patrzymy sobie na układ i mamy czterdzieści dziewięć. Przepraszam, czterdzieści siedem. No i musimy tutaj tak też to zrobić. Czyli mamy. I tu uwaga, będziemy tutaj mieć hop i hop, tu jedynkę, a tutaj dziesiątkę. To jeszcze zrobimy oczywiście złoto, ale już bez gumowania, na gotowo. I mamy tutaj siedemdziesiąt dziewięć, to tutaj się troszeczkę napiszemy. I uwaga, sześć S jeden i cztery F czternaście. Mamy to. Także zapiszcie to sobie gdzieś, że te pierwiastki ulegają promocji elektronowej. Ich konfiguracja podpowłokowa jest inna. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.